Bracie? Cześć moi kochani, dzisiaj was zapraszam w moim studiu. Mo, muszę mówić głośniej. Tak, jesteśmy w moim studiu i dzisiaj ogłaszam, ogłaszam wam, że nie jest to ostatni odcinek. Tak, nie jest to ostatni odcinek, bo chciałam założyć swój nowy kanał, ale nie wiem jak za bardzo, więc <laughs> to tak, pokażę wam. A, i na, dwie najważniejsze rzeczy, czyli sub, sub i like. Ech, Boże, znaczy trzy najważniejsze rzeczy. A to jestem ja. Bardzo, po, bardzo podobna do mnie. No bo to, bo to w końcu ja. Tak, jesteśmy w moim studiu. Tutaj za tą kartką jest laptop, więc nie pokażę wam, co oglądam. Głupi pies. Ja tu nagrywam. Halo. No, no to, to jest małe ogłoszonko. No, to cześć.